Drodzy Państwo, nadeszła wiosna, słońce, kwiatki, ptaszki śpiewają, humor nam się cały poprawia, no a jeszcze bardziej nam się poprawia, kiedy patrzymy w lustro i widzimy wspaniałą, odświeżoną, odmłodzoną twarz. Dlatego w naszym studiu gościmy dzisiaj po raz kolejny już pana doktora Dariusza Nasieka. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Oraz panią Sylwię Lichter z gabinetu medycyny estetycznej, którzy zdradzą nam sekrety odnowy naszej skóry wiosną, tak żebyśmy wyglądali świeżo, młodo, atrakcyjnie, pięknie, lśniąco.
Witam serdecznie.
No ja się nie będę rozgadywać. Panie doktorze, ostatnio podczas ostatniego programu rozmawialiśmy o rewolucyjnym sposobie odmładzania się poprzez użycie osocza bogatopłytkowego, prawda?
Tak, mówiliśmy o tak zwanym Vampire Lift, czyli odnowie własnej skóry poprzez stosowanie preparatu swojej własnej krwi.
Gdyby mógł pan przypomnieć.
Większość osób już w tej chwili jest w temacie, wie, o co chodzi. Gwoli przypomnienia, celebrytki zaczęły stosować nieinwazyjne metody oparte na regeneracyjnych właściwościach krwi, przede wszystkim płytek, czynników wzrostowych, które te płytki produkują. Coś bardzo bliskiego do komórek macierzystych, czyli tak zwanych stem cells.
Tylko na mniejszą skalę.
Tylko na mniejszą skalę i dostępne poprzez pobranie krwi, odpowiednie wypreparowanie krwi i podanie w te miejsca, które wymagają regeneracji, czyli tam, gdzie jest dużo zmarszczek, tam, gdzie skóra zaczyna matowieć, tam, gdzie powstają plamy posłoneczne. I prosty zabieg iniekcji takiego preparatu przygotowanego w gabinecie bezpośrednio przed zabiegiem powoduje fenomenalne rezultaty regeneracyjne.
To możemy zobaczyć zresztą tutaj właśnie pan doktor przyniósł przykłady takiej regeneracji.
Tak, no, celebrytki, które zdradziły się z tym, że wykonują ten zabieg, no to jedną z pierwszych była Angelina Jolie. Oczywiście Angelina Jolie wygląda pięknie od początku, ale jeżeli ona sobie takie zabiegi robi, zapraszam wszystkie <laughs> panie, żeby sobie również wykonały i wyglądały tak jak ona.
Równie pięknie, jak Angelina.
Tak.
A przyzwyczaił nas pan doktor do nowości. Zawsze, kiedy odwiedza pan nasze studio, zdradza naszym telewidzom no, takie nowinki z dziedziny medycyny estetycznej. Co tym razem?
I tym razem będzie nowinka, która ma tysiącletnią tradycję.
No właśnie.
Tą nowinką jest stosowanie złota w celach regeneracji, w celach przeciwzapalnych, w celach zapobieganiu starzenia się skóry. Mówię, że tradycja złota jest tysiącletnia, dlatego że złote maski były stosowane w starożytności.
Podobno Kleopatra, tak?
Oczywiście Kleopatra jest takim poster child, dlatego że zawsze jak mówimy o peelingu, to jest Kleopatra z mlekiem, a jak mówimy o złotej masce, to jest Kleopatra ze złotą maską.
Też je stosowała. O złotych maskach.
Ale oczywiście to złoto było stosowane od bardzo, bardzo dawna. No i
Jakie są jego właściwości?
renesans nastąpił w momencie, kiedy znowuż wracamy do tych zabiegów, które są najbezpieczniejsze z możliwych, wykonywane prosto i wykonywane szybko. I w związku z tym technologia złota jest taka, że można to złoto przygotować w bardzo cieniutkie listki. I te listki mają właściwości takie, jak ma złoto. To znaczy złoto jonizuje się dodatnio, w związku z tym ma działanie przeciwbakteryjne. Złoto od dawna było znane jako czynnik przeciwzapalny i preparaty soli złota były stosowane w reumatologii przez wiele, wiele lat, zanim nowoczesna farmakologia wyparła te preparaty. Złoto posiada również właściwości zatrzymywania wody, przez to, że tworzy naturalną barierę. No i jest mikroelementem. W związku z tym wiele zalet, a praktycznie za wyjątkiem kosztu nie ma żadnych przeciwwskazań do tego zabiegu.
Czyli każdy może sobie taką piękną złotą maskę na twarz położyć i efekty będą no jak u Kleopatry, rozumiem.
Mamy nadzieję, że takie efekty będą wszystkie nasze piękne panie osiągały. To jest nasz cel. Jak pani wie, nasze nowe hasło to jest upiększamy Polonię i upiększamy Polonię już od 14 lat.
I bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy i naszych telewidzów, a zwłaszcza panie, które nas oglądają, niezmiernie raduje. Ale skoro jesteśmy przy zapobieganiu procesom starzenia, to oczywiście, tak jak państwo widzą tutaj na zdjęciu, maska jest położona na całej twarzy, no ale tutaj widzicie, panie i panowie, usta, na usta nie. A przecież usta także się starzeją, prawda, panie doktorze?
Tak, i chciałem, że tak powiem, zapowiedzieć temat ust, regeneracji ust, zapobiegania starzeniu się ust. To będzie jak gdyby takie wprowadzenie do tematu, który rozwiniemy w następnym programie. Ale to, co chciałem powiedzieć dzisiaj, to jest to, że usta są wizerunkiem całej twarzy. To, jak komunikujemy się, jak rozmawiamy, to przede wszystkim skupiamy naszą uwagę na ustach. I te usta są również takim wyznacznikiem tego, jak się starzejemy, bo usta starzeją się tak jak cała twarz. Stają się cieńsze, stają się bladsze, stają się mniej wyraziste, objętość ich się zmniejsza i to wszystko możemy korygować. To, że brakuje wody w ustach, korygujemy substancjami, które jak gdyby tą wodę wiążą. Kwas hialuronowy jest jak gdyby staple tych terapii, stanowi jak gdyby wykładnik. To jest naturalna substancja, która występuje w organizmie, posiada zdolności wchłaniania wody. 250 razy każda cząsteczka jest w stanie schłonąć więcej wody niż swojej objętości ma, w związku z tym tej wody wchłania dużo i stanowi bardzo dobry wypełniacz, który nie daje objawów alergicznych. Druga metoda to jest to, żeby zmienić kontur. Tam, gdzie tego konturu brakuje. Usta to jest nie tylko volume, ale to jest też obrys ust. I ten obrys ust można poprawić poprzez podanie preparatów, które tak naprawdę można podawać już w bardzo młodym wieku i można uzyskać efekty, które są bardzo długotrwałe, bo na przykład te preparaty, to są preparaty silikonu, które używa się również w okulistyce do wypełnień i operacji na oku. I te preparaty są sprawdzone, bezpieczne i posiadają możliwość korekcji bardzo długofalowej.
Czyli są bezpieczne.
I one są stosowane najczęściej do tego, żeby wypełnić kontur. No i oczywiście to, co chciałem dzisiaj wprowadzić, to jest poprawa koloru, poprawa tego, co też da się zrobić.
Tak, co też da się zrobić. No, drodzy Państwo, ja po prostu jestem pod wrażeniem, ponieważ okazuje się, że nie ma rzeczy niemożliwych, prawda, Pani Sylwio?
Tak, oczywiście, jak najbardziej zgadza się.
I jeżeli chodzi o usta, o ich koloryt, bo właśnie Pani tym się zajmuje, zajmuje się Pani makijażem medycznym, prawda?
Tak.
I jeżeli chodzi o usta, jaki efekt można dzięki takiemu makijażowi osiągnąć i jak to wszystko wygląda?
Mhm. No więc, proszę Państwa, makijaż medyczny, makijaż permanentny jest idealnym rozwiązaniem dla osób, które lub utraciły swój naturalny kontur ust poprzez przewlekłe opryszczki między innymi, lub też dla osób, które chcą podkreślić swój naturalny kształt ust. Czyli tutaj spójrzmy na zdjęcie ust przed zabiegiem i tu jest efekt po zabiegu. Jest to kontur z delikatnym cieniem na ustach, czyli można za pomocą odpowiedniej aparatury Zaaplikować barwnik tuż pod skórę. Efekt utrzymuje się nawet do kilku lat. Wszystkie barwniki, które używamy w naszym gabinecie, są na bazie naturalnych składników roślinnych, są hipoalergiczne, nie uczulają, więc każda osoba może śmiało zdecydować się na tego typu zabieg.
I być piękną od rana do nocy. No ja tak, wiecie, drodzy Państwo, jak to kobieta rozumuje.
Oczywiście. Mhm. Tak, również chciałam dodać, że w zależności od preferencji klientki kolor może być bardziej naturalny, zbliżony do naturalnego koloru ust lub też bardziej wyraźny.
<laughs> W zależności od upodobań naszych, prawda?
Także to już jest tak.
Czyli nie musimy się bać, że po zabiegu nasze usta będą wyglądać nienaturalnie.
Dokładnie.
Wszystko zależy od tego, jak chcemy, żeby wyglądały, prawda?
Tak. Tak, przed zabiegiem każda pacjentka przygotowywana jest poprzez zaaplikowanie odpowiedniego preparatu znieczulającego. Także chciałam również dodać, że zabieg jest praktycznie bezbolesny.
No, drodzy Państwo, poruszyliśmy dzisiaj naprawdę bardzo dużo tematów. Wiele z nich odnajdziemy w publikacji, prawda, którą pan doktor też tutaj dzisiaj do nas, do naszego studia przyniósł.
Jak zwykle zachęcam do lektury.
Gdzie, jak tak jest.
Te książki o tematyce medycyny estetycznej mamy po polsku i po angielsku. Książki są dla pierwszych trzech pań, które zadzwonią, nieodpłatnie w dzienniku, w redakcji dostępne. Również bardzo chętnie udzielamy odpowiedzi pod naszym numerem telefonu. Sylwia w zasadzie jest dostępna praktycznie na telefonie 24 godziny na dobę.
To prawda. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Nie mogę się doczekać naszego następnego programu, bo zawsze otwieracie Państwo przede mną wiele wspaniałych możliwości, z których nie omieszkam zapewne skorzystać.
My również dziękujemy bardzo.
Zwłaszcza teraz na wiosnę. Dziękuję Państwu bardzo.
Serdecznie dziękuję.